Cześć, w dzisiejszym odcinku ze względu na to, że zbliża się lato, pokażę Wam, jak zrobić bezę. Ale nie będzie to zwykła beza, ponieważ będzie wegańska. Zapraszam do oglądania. W misie miksera umieszczamy dwieście dwadzieścia gramów aquafaby, czyli wody po puszce z ciecierzycy. Taką aquafabę dokładnie ubijamy przez kilka minut, aż powstanie bardzo gęsta piana. Powinna wyglądać tak samo jak białka ubite. Wtedy zaczynamy dodawać stopniowo dwieście pięćdziesiąt gramów cukru, a gdy cukier się wmiesza w bezy tak, że nie będą wyczuwalne żadne grudki, dodajemy resztę składników, czyli łyżkę skrobi, łyżkę octu oraz łyżkę soku z cytryny. Jeszcze przez kilka sekund ubijamy na najwyższych obrotach miksera, aby wszystko się wmieszało i bezę wykładamy na blaszkę. Ja tutaj sobie narysowałam okrąg o średnicy trzydziestu centymetrów, ale nasza beza podczas pieczenia i tak się nieco rozleje, więc będzie zajmowała więcej objętości. W podobny sposób przygotowujemy nieco mniejszy blat. Bezę pieczemy w nagrzanym piekarniku do stu trzydziestu stopni, dużą przez dwie i pół godziny, a małą przez półtora. Teraz przygotujemy krem. Śmietankę z dwóch puszek mleczka kokosowego przekładamy do pojemniczka, dodajemy cukier puder i fix bądź wiórki kokosowe, jeżeli chcecie zagęścić nieco krem. Ubijamy przez chwilę, aż masa zwiększy objętość i wszystko się ze sobą połączy i wykładamy na wystudzony blat bezy. Dekorujemy ulubionymi owocami. Ja tutaj miałam porzeczki i wiśnie. Wiśnie oczywiście były wydrylowane. Zamaczamy lekko owoce w kremie i dajemy drugi mniejszy blat bezy. Potem robimy dokładnie to samo, czyli krem, owoce i można jeszcze opcjonalnie udekorować listkami mięty. I beza jest gotowa. Jak widzicie, jest bardzo prosta w wykonaniu, a w dodatku jest wegańska. Smacznego!